Dzień dobry Państwu, nazywam się Justyna Machnik i organizuję muzeum pod nazwą Szczecin w PRL. Ekspozycja będzie dotyczyć historii społecznej i kultury materialnej z okresu Polski Ludowej, ale najważniejszy jest Szczecin. Jego zakłady przemysłowe, towary, marki, kultura, muzyka, smaki. Ekspozycja będzie na około 100 metrach kwadratowych w lokalu w Śródmieściu Szczecina. Wszystko zaczęło się od mojej propozycji spacerowej jako przewodnika miejskiego. W 2018 roku była premiera trasy Szczecin szlakiem PRL. Tak więc od spaceru po muzeum. Organizacja takiego muzeum wiąże się z długą listą wydatków, w zasadzie niekończąca się lista wydatków, dlatego konieczność, żeby założyć kampanię na platformie Wspieram to. Bardzo wierzę w to, że zebrane pieniądze pozwolą na realizację tego celu i że za kilka miesięcy przywitam Państwa w progu Muzeum Szczecin w PRL. Dziękuję i do usłyszenia.